Cześć moi drodzy, Jakub Filip Szymaniak. Dzisiaj o współpracy marki Swatch i legendarnej firmy zegarkowej Blancpain i o tym, czy zegarek Swatch Blancpain ma coś wspólnego, jeśli chodzi o wykonanie z zegarkiem Blancpain. Kooperacja została zaprezentowana w dwudziestym trzecim roku po sukcesie poprzedniego modelu Moonswatch, czyli współpracy z marką Omega. A nazwa Fifty Fathoms odnosi się do wodoszczelności historycznego modelu, która wynosiła pięćdziesiąt sążni, czyli niewiele ponad dziewięćdziesiąt jeden metrów. Niczym współczesny, oryginalny Fifty Fathoms, Swatch posiada czterdziestodwumilimetrową kopertę i zamiast teleskopów pręty zakręcane mini-imbusem, którego nie ma w zestawie. A rozwiązanie to ucieszy freaków zegarkowych, ale jest totalnie niepraktyczne dla przeciętnego użytkownika, bo nie jesteśmy w stanie założyć innego paska niż przewlekany typu NATO. To, co najbardziej rzuca się w oczy, to wypukłe akrylowe szkło i wkład pierścienia, takie jak w oryginale z lat pięćdziesiątych i daje to świetny efekt wizualny. Luma na wskazówkach oraz pierścieniu jest mocna, świeci długo, a obrotowy pierścień chodzi bardzo dobrze, precyzyjnie, jak w kilkadziesiąt razy droższych zegarkach. Tampondruk na tarczy jest wykonany bardzo dokładnie, a wskazówki są wycięte precyzyjnie. Najsłabszy punkt to koperta, bo tak zwana bioceramika to materiał miękki i no, niezbyt odporny na, na uderzenia mechaniczne. Z tyłu możemy zobaczyć mechanizm automatycznym naciągiem o ciekawym przezroczystym wahniku z motywami podwodnymi. I zegarek generalnie polecam jako któryś z kolei, nie jako jedyny lub pierwszy mechanik, ponieważ jest to zegarek, którego się nie rozbiera, nie serwisuje, nie wymienia części. Taka ciekawie wykonana i użytkowa, ale jednak z powyższych powodów raczej zabawka, która jednak daje namiastkę mechanicznego divera o kultowym wzornictwie.